Cześć, z tej strony TrapL, a dzisiaj witam was w filmie pod tytułem Co zagraniczni raperzy sądzą o Polsce? Bo już jakiś czas temu taki materiał zaproponowaliście w komentarzach. Jak widać po ilości reakcji, cieszył się on naprawdę dużym zainteresowaniem. Chociaż wiadomo też, jak to jest. Polska dla Amerykanów to jedynie jedno małe państewko spośród kilkudziesięciu innych europejskich, jak dla nich podobnych krajów, więc zbyt często to oni tematu Polski nie poruszają, no chyba że akurat tak się składa, że grają oni tutaj swój koncert. Mieli oni jakąkolwiek styczność z naszą polską kulturą, bądź jakaś losowa rzecz z udziałem Polaków przytrafi im się w życiu. I w sumie to myślę, że równie dobrze mógłbym ten film nazwać Momenty, w których zagraniczni raperzy wspominają o Polsce, no bo niestety tak to wygląda. I w dzisiejszym odcinku występować będą tacy raperzy jak Scarlxrd, Schoolboy Q, Pi'erre Bourne, NLE Choppa, Lil Gnar, Killy, Pouya, Ghostemane, Lil Peep, Lil Xan, ZillaKami czy 6ix9ine. Jest tego całkiem sporo, tak więc już nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Wyślę kiedyś tą pocztówkę, powiem sobie głośno, że nie chcę się martwić jutrem. Może stanę rano, może wyjdę popołudniem. Nie chcę tracić czasu na te bójdy, moje oczy zaślepione, widzę kolory, nie brudy. To jest mój czas, nie czekam tu do jutra. Robię pull up, obserwują mój rezultat, ty się wczuwasz.
Polecam wam sprawdzić naszą dzisiejszą piosenkę dnia z linku, który umieszczam w opisie bądź w przypiętym komentarzu. Tak dokładnie, a ja na samym starcie chciałbym podziękować jeszcze kanałowi No Name Tłumaczenia, który pomógł mi w realizacji tego filmu, dlatego zapraszam was również i do niego. A tymczasem ruszamy już z tematem, bo jest tego całkiem sporo, więc na pierwszy rzut poleci może pan Scarlxrd, czyli angielski raper, który charakteryzuje się bardzo, ale to bardzo mocnym brzmieniem. Co prawda póki co wszystko wskazuje na to, że najlepsze lata swojej kariery ma on już za sobą. 2K17, 2K18 to były jego czasy. I właśnie w 2018 grał on swój koncert u nas w Polsce. Wtedy też udzielił wywiadu dla Popkillera, w którym wypowiedział się na temat jego odczuć co do pobytu w Polsce. Wyglądało to mniej więcej tak.
And what would you like to add for your fans in Poland just between your two Polish shows?
What do I want to say to them?
Yeah.
Oh, well, thank you very much, guys, for the love. The show yesterday was crazy. About to do a show tonight. It's going to be insane. I'm very excited about it. I'll be coming back to Poland for sure. You go hard. Yeah, none but love.
Okay.
Staple gun to the head.
No tak, cóż. W każdym razie wygląda na to, że dosyć, no nawet nie dosyć, a bardzo spodobało mu się w Polsce. Całkowicie przeciwnie do Schoolboya Q, który przed rokiem w wakacje grał swój koncert na Fest Festiwalu w Chorzowie. Jeśli ktoś z was pyta, kim jest Schoolboy Q, to wiadomo, jest to raper, który myślę jakieś 5-6 lat temu był na topie amerykańskiej rap sceny. Do dziś zresztą całkiem nie najgorzej sobie radzi. Ale teraz muszę wam przypomnieć o tym bardzo przykrym, a raczej bardzo chamskim incydencie z jego udziałem, o którym nawet nagrywałem wam wtedy osobny film. Tak więc na pierwszej edycji właśnie tego Fest Festiwalu jedną z głównych gwiazd miała być kultowa hip-hopowa grupa Wu-Tang Clan, jednak niestety w ostatniej chwili okazało się, że nie mogą oni wystąpić. Dlatego na szybko organizatorzy szukali zastępstwa i znaleźli Schoolboya Q, któremu wyraźnie nie w smak było granie koncertu tego dnia w Polsce, bo już na samym początku dał taką notkę na swoim Instagramie. Ten festiwal ma tu jakieś 30 osób. Zadzwonili do mnie 18 godzin przed koncertem, by zastąpić Wu-Tang Clan. Wszystko wam zaraz pokażę. No i rzeczywiście pokazał. Pokazał Polskę w okropnym świetle przed całym światem. No bo popatrzcie tylko na te jego Instastory.
Ass trying to get it lit. It ain't lit, cuz. He trying to get it lit. This shit ain't going up. Hey, more people came though. <laughs> Hey, this is
That nigga. I'll be right there letting them know when to do it.
It's just 30 people here and you talking about Cairo and Pyro. What is you talking about? There's 30 people here.
Jak widzicie, w naprawdę bardzo chamski sposób wyśmiał on ten polski festiwal. Do tego wszystkiego uznał nasz kraj za najnudniejsze miejsce na ziemi za pomocą kolejnych nagrań.
Hey, y'all bored as too, huh? This shit boring out here.
A najgorsze w tym wszystkim jest to, że wcale nie miał on żadnych powodów, by tego robić. No bo nawet po jego nagraniach było widać, że na koncercie jest przecież masa ludzi, którzy skandowali nawet jego imię, a ten i tak chamsko ich opluł. Cały swój pobyt w naszym kraju podsumował taką wiadomością. Koncert był nawet spoko, ale przez ostatnią minutę. Jadę teraz do domu, grać Call of Duty, muszę wbić Master Division. No czy da się zachować w kierunku jakiegoś kraju bardziej arogancko? Myślę, że o to może być ciężko i nie sądzę, by ktokolwiek z Polaków od tego czasu potrafił przychylnie popatrzeć na tego gościa. Mnie na przykład w tym wszystkim przed rokiem całkowicie zraził. A skoro przy takich negatywnych akcentach jesteśmy, to podobnie niefajna sytuacja wynikła niecałe pół roku temu. I teraz główną postacią będzie tutaj Pi'erre Bourne. No bo ten jeden z najsławniejszych i najbardziej uznanych producentów muzycznych ostatnich lat grał swój koncert w Warszawie. Działo się to w lutym, no i muzyk, choć samego koncertu był mocno zadowolony, to jednak myślę, że najbardziej z pobytu w naszym kraju zapamiętał swój wylot. Tak, wylot, ponieważ na lotnisku spotkała go dosyć nieprzyjemna sytuacja. Pi'erre Bourne dodał najpierw taki post na swojego Instagrama, w którym napisał: już nigdy nie wrócę do Polski. Wasze lotnisko potraktowało mnie z góry, potraktowało mnie bardzo nie w porządku. A w kolejnym poście napisał: przeszukali mi całą torbę. Kocham was, Polsko, ale wasze lotniska są bardzo rasistowskie. Na Twitterze chwilę później rozwinął swoją myśl, że na lotnisku był jedyną osobą, której bagaż przeszukiwano i był też tam jedyną osobą ciemnej karnacji. Więc już znacie motyw jego tak niepochlebnych wypowiedzi na temat Polski. Jednak jak się później okazało, jego bagaż został przeszukany, ponieważ nie chciał on ściągnąć swojej maski z Bape'a w celu identyfikacji jego tożsamości i dlatego takie czyny podjęły służby lotniska. Więc no nie ma też co im się dziwić, ale summa summarum ogólny obraz Polski dla Pierre'a Bourne pozostanie raczej gorzki. No cóż, trudno. Kolejnym raperem, no dobra, bezpieczniej będzie powiedzieć muzykiem, któremu Polska jak najbardziej przypadła do gustu, jest Ghostemane, który zapytany kiedyś na Instagramie o najlepsze miejsca, w jakich grał koncerty, to jak widzimy wśród odpowiedzi wymienił Polskę.
I to super wyróżnienie z jego strony, tym bardziej jeśli wiemy, jak mocne są jego występy. No a innymi twórcami, którym w Polsce wyraźnie się spodobało, są Lil Nar oraz Jerm. Myślę, że dla dużej części moich widzów te ksywy oczywiście są dobrze znane. I jak dobrze pamiętamy, to tak samo przed rokiem grali oni koncert u nas w Polsce i przy tej okazji w dosyć śmieszny sposób poznawali naszą, w cudzysłowie, kulturę. Najpierw nie mogli się nadziwić, że mamy tutaj na przykład brązową wódkę, którą podsumowali znanym skrótem It's Lit. No a potem rozkminiali naszą polską walutę.
Into the slot, nigga. Get the fuck going on, man. Get into this slot.
Slot.
Get into this slot, man.
I got the slots on me.
A trzymając się dalej mocnego undergroundu, zahaczmy może o OJamaka, który kiedyś na swoim Instagramie pozdrowił Polaków oraz mój kanał. Zobaczcie, nie kłamie.
Shout out to Poland. Shout out to TrapL, the channel.
A skoro już trzymamy się takich mało znaczących polskich akcentów u amerykańskich raperów, to chodźmy na chwileczkę do Lil Peepa, który na jeden z vlogów mocno zafascynował się taką polską czapeczką i pomyślałem, że również to nagranie wam w tym odcinku pokażę.
Bro, the video is insane. This is ridiculous, retarded.
Bench check?
Yeah, we got sheep in it.
Bro.
Masakra, ile to już czasu minęło, odkąd z nami go nie ma. No a kolejnym, bardzo mocnym ogniwem amerykańskiego podziemia jest też Puja, który myślę, że w Polsce jest i tak dosyć znany. No i on w 2018 roku grał u nas koncert i po raz kolejny w wywiadzie dla Popkillera przekazał kilka słów dla swoich polskich fanów.
Would you like to add for your fans in Poland, like an hour before your first show right here?
Man, Poland, I love you guys so much. It blows my mind that I came from America, Miami, Florida, all the way out here. And I have people here that listen to my music. It's surreal. It's unbelievable. And I just want to say I appreciate it. I just appreciate it so much. Thank you.
Nie rozmawialiśmy sobie jeszcze o piosenkach, w których tematyka Polski została przewinięta i tym oto sposobem lecimy teraz do wroga 6ix9ine'a, który niegdyś wymyślił jego image. Tak, to ZillaKami na ficie z Smulą w nucie pod tytułem War Dogs Anthem. I właśnie w tym tracku refren brzmi tak: to War Dogs zrywają smycz, nigdy nie każe im się wycofać, zrywają opatrunek z ran, wojna światowa jak w Warszawie. No cóż, przynajmniej ZillaKami zna historię Polski. Lil Xan w ogóle tu nagrał kiedyś całą piosenkę, którą nazwał po prostu Warszawa. Tak, Warszawa, dokładnie Warsaw. Wydał ją nawet przed rokiem, ale oprócz tego, że w refrenie powtarza tylko w kółko nazwę Warsaw, to nic więcej ta nutka wspólnego z Polską niestety nie ma. Albo może i stety, bo trochę jest średnia, szczerze mówiąc. Lecimy dalej, nie zatrzymujemy się, więc może teraz Kili, który również przy okazji grania koncertu u nas w Polsce wrzucił na swoje My Story taki filmik, na którym wydawał się być mocno podekscytowany pobytem u nas.
Siema Polska, kurwa jazda! Poland, what the f going on, man?
No chyba akurat to polskie słowo, którego Kili tutaj użył, zna chyba każdy, kto miał z naszym krajem jakąkolwiek styczność. Kolejnym raperem, który wypowiedział się na temat Polski, był NLE Choppa. Tak dokładnie, NLE Choppa, któremu zadano kiedyś pytanie na live'ie, co sądzisz o Polsce? Oto co odpowiedział.
Poland, I f with Poland, but I don't know where the f this is, but if y'all f with y'all.
Niby miło, ale troszkę zlał temat, nie uważacie? Ale czekajcie, bo na sam koniec oczywiście nie byłbym sobą, jakbym nie dał naszego ulubionego rodzynka Tekashiego 6ix9ine, u którego znalazłem takie dwa momenty, w których wypowiadał się on na temat naszego kraju. No i tak, pierwszym z nich jest historia, którą możecie kojarzyć. No bo Marta Linkiewicz była kiedyś na koncercie właśnie 6ix9ine w Pradze. Jak to ona jakoś dostała się na afterparty po koncercie i nagrała z nim kilka instastory, na których 6ix9ine pozdrawia Polaków. Tutaj macie te nagrania.
Tekashi has something to say.
I want to say a big shout out, a big fucking love shout out to all my fans in Poland. Thank you, a lot of love and a lot of blessings. Treyway.
Hi.
Treyway, you know what I'm saying? A lot of love to Poland. A lot of love to all the fans out there. It's Treyway, gang.
Tak, to były jeszcze te czasy, kiedy 6ix9ine kreował się na strasznego ulicznika. No a drugą sytuacją, w której Tekashi jakkolwiek poruszył temat Polski bądź Polaków, jest moment w jednym z vlogów z kanału F*** Them, z jego dawnej słowackiej wytwórni. Był to rok 2018, trwał mundial w Rosji, no i jak wiemy, 6ix9ine w młodości coś tam w piłkę kopał, a raczej bronił i tak się właśnie złożyło, że na tym vlogu oglądał on chyba skrót meczu Polska-Senegal i w taki oto krótki sposób postanowił podsumować grę naszego obrońcy. Jeżeli dobrze pamiętam, był to Thiago Cionek, który strzelił nam samobuja w meczu właśnie z Senegalem. Raper nie pozostawił na nim suchej nitki.
Yo, Danny.
Look at this, look at this.
Danny, put your arms up. Yeah, you use the slap box when you're younger or no?
Nah.
You're a bitch.
Look, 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 look. Hold on real quick. Before that, look.
Yo, you know me and Miguel, there was a point where me and Miguel were slap boxing every day.
Yeah, no, I remember.
Look at this, look. Oh, dumbass.
Oh my God, he kicked it in his own goal?
What the f?
Dude, you know these hands work, right?
Yo, look. This nigga's an idiot. <laughs> He kicked it in his own goal.
No i cóż, to tak naprawdę wszystkie momenty, które udało nam się znaleźć po przekopaniu internetu. Naprawdę, pracy przy tym filmie było ogrom, więc mam nadzieję, że docenicie to wszystko subskrypcją tego kanału. Jeżeli chcecie więcej takich rapowych materiałów. Jak macie jeszcze jakieś momenty, w których raperzy wypowiadali się na temat Polski, to piszcie je w komentarzach. Może zrobimy drugą część. Wpadajcie również na mojego nowego Instagrama, trapl.news, zostawiajcie łapkę w górę, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.